20 lat temu w Wieluniu powstała Powiatowa Biblioteka Publiczna. Placówkę przy ulicy Śląskiej otwarto dokładnie 15 grudnia 2000 roku, a jej pierwszym dyrektorem została Dorota Jędrzejewska. Od 16 lat funkcję tę pełni Magdalena Wicher.
Historia rozpoczęła się właśnie w roku 2000, ponieważ rok wcześniej były zmiany administracyjne. Powstał powiat wieluński, w związku z tym powiat miał nałożony taki obowiązek, aby utworzyć instytucję kultury. I no, dzięki temu miasto zyskało, ponieważ pojawiło się nowe miejsce, które no, po prostu propaguje czytelnictwo, szerzy kulturę. I oczywiście no, początki były skromne, ale powolutku, powolutku, jak widzimy, instytucja rozwija się.
Siedzibą Biblioteki Powiatowej są pomieszczenia, w których dawniej znajdował się internat Liceum Ogólnokształcącego. W miejscu, gdzie obecnie mieści się czytelnia, była kuchnia.
W tym pomieszczeniu, gdzie jesteśmy, tylko za mną, stał podobno wielki piec kaflowy, ponieważ tu była właśnie kuchnia. Natomiast w miejscu, gdzie obecnie jest czytelnia, ponieważ troszeczkę zmian w czasie tych 20 lat tutaj się odbyło. Wcześniej tu właśnie była czytelenka taka mała, w tej chwili czytelnia jest duża, w innym pomieszczeniu, więc tam była stołówka, a rzeczywiście no, budynek to był internat, więc tutaj te pomieszczenia biblioteczne stanowiły część internatu.
W nowo utworzonej bibliotece szybko powstała też sala multimedialna wyposażona w sprzęt komputerowy i zbiory elektroniczne.
Od początku taki był zamysł i organizatora, i dyrekcji, żeby to była nowoczesna instytucja kultury. I rzeczywiście to był czas, kiedy internet dopiero trafiał pod strzechę, a tu już był i czytelnik mógł przyjść, skorzystać w jakimś tam określonym czasie. Była sala multimedialna, niewielka co prawda, ale to już było naprawdę no, takie bardzo nowoczesne miejsce. Więc faktycznie dostęp do internetu, do komputera, to tutaj nie było żadnego ograniczenia. Z czasem no, taka sala niestety zniknęła, ponieważ no, wiadomo, internet jest już powszechny i mamy w tej chwili tylko jedno stanowisko komputerowe w czytelni, aczkolwiek no, też niekiedy jest przydatne i też zdarza się, że czytelnik właśnie no, przychodzi do biblioteki, żeby z tego internetu właśnie u nas skorzystać. Więc jeśli chodzi właśnie o komputery, to rzeczywiście tutaj od razu z rozmachem organizator zadziałał. Z księgozbiorem było troszkę skromniej, ponieważ zaczynano dosłownie od jednej książki, były puste regały, aczkolwiek też przybywało ich dość szybko, ponieważ nie szczędzono na szczęście pieniążków na książki.
A dodatkowo była taka bardzo ciekawa współpraca z Biblioteką Narodową.
Przez 20 lat funkcjonowania biblioteki na regały trafiło ponad 13 tysięcy publikacji, a ponad 140 tysięcy czytelników wypożyczyło łącznie 320 tysięcy książek.
Myślę, że też rozbudowaliśmy stronę i poszliśmy bardziej w taką medialność, żeby dotrzeć też do młodszych czytelników, którzy w tej sferze wirtualnej bardziej się odnajdują. I myślę, że to jest właśnie dobry sposób docierania do takich ludzi. Co do wnętrza, no to wiadomo, jakieś tam drobne zmiany były, ale no nie były to na pewno jakieś duże zmiany. Ale jeżeli bym sobie miała przypomnieć ten moment, kiedy tu przyszłam, a teraz, no to jednak coś tam, coś tam się zmieniło.
W trakcie dwóch dekad biblioteka stała się miejscem wydarzeń kulturalnych, m.in. spotkań autorskich, koncertów, wystaw czy różnego rodzaju konkursów.
Biblioteka jest tutaj współorganizatorem tego konkursu, natomiast pomysłodawcą jest poradnia psychologiczno-pedagogiczna w Wieluniu, też przy patronacie pana starosty. I organizujemy wspólnie taki konkurs, gdzie chcemy zachęcić młodzież, żeby w sposób plastyczny pokazała, jak oni sobie radzą z tymi trudnymi czasami w jakiś oryginalny sposób. Pokazała, czy przy pomocy fotografii, czy rysunku, czy innej pracy plastycznej. Pokazała, no, jak właśnie sobie radzą ze stresem i jak oni też widzą ten właśnie trudny czas pandemii, który niestety nastał. Do 15 marca zapraszamy i pracę należy dostarczyć do poradni psychologiczno-pedagogicznej w Wieluniu przy ulicy Śląskiej.
Powiatowa Biblioteka jest także wydawcą książek, publikacji muzycznych oraz miejscem spotkań i szkoleń dla bibliotekarzy z terenu powiatu wieluńskiego. Zajmuje się również koordynacją pracy i wsparciem merytorycznych bibliotek samorządowych naszego powiatu. Na dłuższą relację o 20-letniej książnicy zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.